Już nie pamiętam, kto mój mózg muzyką opętał, kiedy do moich ust rósł pust puenta. Odkąd pamiętam, ja i moje crew w stu okrętach, wiatr nas niósł po odmętach. Cały czas wojaż plus bagaż pełen słów piękna ogród róż, podróż do wnętrza dusz, muzyki tętna, by zdmuchnąć kurz, pozbyć się piętna. Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy. Kus tu kot, potem tu pod stóp, przeskok przez płot, zaspokoi głód. Ten ogród to cud, to miód, nut, ty boisz się, stoisz jak u wrót Troi. Podaj mi dłoń, pokażę ci pejzaże z marzeń. Podaj mi dłoń, niech się okaże, że niemalże z tych samych wyobrażeń mamy plaże i oceany wrażeń. Podaj mi dłoń, chodź ze mną w miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy. Już czas, któż z nas nie zna gwiazd na niebie? Wśród gwiazd śpiących miast czekam na ciebie. Cóż, masz w sobie siebie, masz w sobie Eden, masz w sobie jeden raz, zaraz kończy się czas biegiem. Chodź, chodź, gaz gwiazd też ma to do siebie, stokroć mocniej świeci byś niż mieć z biegiem lat. Biedę Boga pokazuje, zobacz, siedzę, słowa opisuję świat od nowa. Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy.
7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 Sin sixin, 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 sin sixin.
Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy. Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy. Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy. Chodź ze mną w magiczne miejsce, choćby, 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 choćby ze szczęścia zmiękło ci serce. Chodźmy, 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 chodźmy.